2 miesiące temu wolni obywatele z różnych środowisk politycznych powołali sieć na wybory. Zainicjowałem to razem z Radkiem Sikorskim. Przyłączyły się również osoby publiczne, takie jak Tomasz Lis i wiele, wiele, wielu innych. W lutym tego roku, to był chyba 20 luty, rozpoczęliśmy akcję zbierania ludzi do organizowania sieci. Organizowania sieci, aby pomóc opozycji i aby rozliczyć PiS. To są dwa cele sieci na wybory. Ten pomysł wziął się z tego, że w sieci, a szczególnie na Twitterze, zdecydowana większość osób to są ludzie wspierający opozycję. Natomiast PiS, korzystając z ogromnych pieniędzy ukradzionych z budżetu państwa, w różnych sposobach i poprzez różne agencje dominował trochę tematycznie w sieci, dlatego że jeżeli mieli agencje zorganizowane, które miały iluś pracowników, to potrafili narzucać tematy, którymi ludzie dyskutowali. Algorytmy Twittera i Facebooka są tak zbudowane, że jeżeli ktoś zorganizuje pewien ruch w sieci, to algorytm go wspiera i to stanowi przeważający temat dnia. Myśmy postanowili to zmienić poprzez aktywność wolontariuszy, osób, które nie biorą żadnych pieniędzy za to. Aktywność polegającą na tym, że każdego dnia wybieramy jeden temat i ten temat wszyscy omawiają, puszczają. Jest to związane z hashtagiem dnia, który jest promowany przez wszystkie osoby w sieci. W ciągu tych ponad 2 miesięcy, już prawie 3, właściwie chyba kilkanaście dni tylko było takich, w których nie nadawaliśmy tematu dnia. Nie byliśmy, nasz hashtag, nasz temat nie był pierwszy. Tych hashtagów jest już kilkadziesiąt. Ja wymienię Państwu niektóre z nich. To jest, zaczęliśmy od Cela Plus, potem było bardzo słynny Krwawa Ropa, dotyczący kupowania przez Orlen ropy z zagranicy. Potem Robiliśmy temat Stop Lex Pilot, czyli tej propozycji, aby można było wybrać tylko 5 kanałów publicznych. Zresztą skutecznie, bo z tego PiS się wycofał. Później robiliśmy temat zemsta za Bidena, czyli to, co PiS robił na Tuska w złości za to, że Biden się z nim spotkał. Potem robiliśmy temat złodziejstwa, kradzieży ogromnych rozmiarów w NCBR-ze. Były tu tematy takie jak Bielan oddaj kasę, Prycza dla Żalka, afera Bielania. Potem omawialiśmy temat związany z atakiem, z medialnym zabójstwem dziecka pani poseł Filiks. Tutaj były tematy dotyczące telewizji publicznej. Te szczujnia wraca, szczujnia zabija, szczucie zabija. Było no, wiele razy powtarzany był temat drożyzny, drogo, bo PiS. Zresztą mówię wszystkie te hasztagi, które były na pierwszym miejscu w trendach dnia, czasem tygodnia. Właściwie każdego dnia do dzisiaj czas ulicy dotyczący manifestacji. Omawialiśmy kwestia zatrudnień w PiSie, Mejzy PiS, PiS to drożyzna, okradli dzieci, oszustwa PiS, recesja PiS. To wszystko było, proszę Państwa, tematami, które były jako pierwsze w tematach dnia, dominowały sieć. Nawet teraz podczas kongresu. PiS miał kongres, a hashtag ostatni kongres PiS przeskakiwał te pompowane przez agencję propozycje dla Twittera. Jak to jest robione? Robione jest to przez ludzi, którzy poświęcają swój własny czas. Nikt im za to nie płaci. Robią to z patriotyzmu, z poczucia, że trzeba skończyć z tą zarazą pisowską, z takiego zacięcia z tym związanego. Ja widzę wśród tego ponad tysiąc osób ponad jest już w sieci, prawie 2000. Widzę taką zaciekłość. My jesteśmy zawzięci, żeby te wybory wygrać. I Te osoby, które znajdują się w tej sieci, poświęcają swój czas, aby tego dnia, w którym mogą, w którym mają chwilę czasu, popracować wedle pewnego schematu, czyli podawać hasztagi dnia, komentować ten temat, lajkować te tematy, te tweety z tym hashtagiem, które się podobają. To nie jest trudna praca, czasem wymaga inwencji, ale na pewno wymaga czasu i dlatego ciągle apelujemy do kolejnych osób, aby się przyłączały do sieci. Można to zrobić w bardzo prosty sposób. Jak ten filmik Państwo zobaczycie na Twitterze moim, pod tym filmikiem można wpisać jakikolwiek komentarz, chcę przystąpić, chciałbym uczestniczyć, to odezwą się osoby, które są upoważnione, tak zwani admini sieci na wybory, i zaproszą do Państwa do grupy. Znakiem rozpoznawczym jest to, że ja jestem w każdej z tych grup. Mamy w tej chwili prawie ponad 30 grup w sieci na wybory. W każdej z tych grup kilkadziesiąt osób dyskutuje, omawia, czasem sobie pomagają, nawzajem się obserwują, tworzą się pewne środowiska, które no, też łączymy się razem. To jest pewnego rodzaju połączenie opozycji. Chcemy też, i to już też zapowiadam, uczestniczyć w tworzeniu kandydatur do komisji wyborczych, na mężów zaufania, tak aby sieć na wybory przyłączyła się do sprawdzania wyników wyborów i do zapobieżenia ewentualnym oszustwom. Nie jesteśmy żadną organizacją partyjną. Wspieramy całą opozycję demokratyczną, nie wspieramy PiSu, oczywiście zwalczamy PiS i nie wspieramy Konfederacji, zwalczamy Konfederację. Reszta osób o różnych poglądach, które wspierają opozycję demokratyczną, jest mile widziana. Raczej unikamy, staramy się unikać dyskusji partyjnych na tych forach. Chodzi o to, żeby jednoczyć ludzi, a podziały partyjne w sposób oczywisty dzielą. Bardzo unikamy jakichkolwiek oznak hejtu. Zwalczamy wszelkiego rodzaju wulgaryzmy. Staramy się, żeby nikt z tych osób, które są w tej sieci, nie używał wulgaryzmów. Chociaż, proszę Państwa, cisną się czasem na usta wulgarne słowa, jak się widzi to, co robi PiS, ale staramy się tego unikać i staramy się dbać o język. W żaden sposób nie organizujemy żadnych kampanii, które miałyby charakter zorganizowanej nagonki. Natomiast zwalczamy czasem tych, którzy takie kampanie robią poprzez blokowanie czy poprzez zgłaszanie kont hejterów pisowskich.
Staramy się trzymać kulturę, podnosić tę kulturę nieustannie. Jest już pewna organizacja w ramach tego funkcjonująca. Jest powołana ostatnio Akademia Adminów, czyli ta grupa, która kształci osoby, które mają tworzyć następne grupy, bo to się bardzo szybko wszystko rozwija. Chcemy, żeby do wakacji było około 10 tysięcy osób, a może do wyborów dociągniemy do 50 tysięcy osób, które byłyby w ten sposób zorganizowane. Bardzo Państwa zachęcam do uczestniczenia w tej sieci na wybory. Jest również już bardzo się rozwijająca szybko grupa działająca na Facebooku. Również można poprzez komentarz tego filmiku, który będzie na moim koncie facebookowym, dotrzeć do tych osób i wspólnie się zorganizować. Niektórzy mówią, że w kampanii nie prowadzi się w sieci, że to się prowadzi w realu. To już się zmieniło, proszę Państwa. W Polsce mamy 5 milionów aktywnych uczestników Twittera, kilkanaście milionów Facebooka. Duża część kampanii będzie się działa w sieci, tym bardziej, że Twittera właściwie mają wszystkie osoby aktywne politycznie, albo zdecydowana z nich większość, więc też życie polityczne najbardziej tu toczy się właśnie na Twitterze. Zorganizowanie przekazu w sieci dla opozycji jednoznacznego i spychanie z tego przekazu PiSu jest niesłychanie ważnym zadaniem w kampanii, moim zdaniem porównywalnym z pracą telewizji, jeżeli chodzi o dotarcie do ludzi i dotarcie do świadomości. Dlatego serdecznie Państwa zachęcam do udziału w sieci na wybory. Jest tam mnóstwo fajnych ludzi, można spotkać naprawdę bardzo wykształcone, niesamowicie ciekawe osoby, które poświęcają swój prywatny czas i angażują się w sposób zupełnie dobrowolny, aby nie dopuścić do trzeciej kadencji PiSu, aby wygrała opozycja, abyśmy skończyli z tym koszmarem Kaczyńskiego i jego ludzi i, co też jest ważnym zadaniem sieci, aby rozliczyć ich do końca. To znaczy, aby sprawiedliwość zwyciężyła, aby ci, którzy popełniali przestępstwa, ponieśli zasłużoną karę. Taki jest cel sieci na wybory. Wystarczy wpisać komentarz pod tym filmikiem na Twitterze, bo na YouTubie jeszcze nie mamy tak zorganizowanej sieci, ale jeżeli ktoś z Państwa chciałby się przyłączyć, to też można taki komentarz na YouTubie wpisać, podając jakiś swój adres w sieci, gdzie można się skontaktować. Z pewnością się skontaktujemy. Sieć się rozwija, rośnie i myślę, że będzie znaczącym wsparciem dla opozycji w tych wyborach. Pomożemy te wybory opozycji wygrać. Wygramy je wspólnie. Wygramy je dla nas, dla naszych dzieci, dla naszych wnuków, dla Polski. Myślę, że mamy świadomość wagi tych wyborów. W krajach, gdzie budowano autokrację, jeżeli rząd opanował wszystko, to bardzo trudno opozycji jest się przebić przez fałszywą propagandę. W Polsce na szczęście jeszcze tak źle nie mamy. Są wolne media, jest możliwość korzystania z sieci i mamy szansę te wybory wygrać i je wygramy. Zdecydowanie je wygramy. To będzie jedno z największych zwycięstw demokratycznych w demokracji polskiej. To, że będziemy potrafili się sprzeciwić budowaniu w Polsce dyktatury. To, co się dzieje obecnie, ta masowa kradzież, te wyprowadzanie pieniędzy na swoich pociotków, na krewnych, na kuzynów, na szwagrów, na swoje kochanki. Kradną w sposób zupełnie niebywały. Nigdy w historii Polski, nigdy nie mieliśmy takiej sytuacji, w której całe państwo, łącznie z organami ścigania, jest używane do uwłaszczania się bardzo wąskiej grupy osób, które działają w ramach zorganizowanej grupy przestępczej. Sami nazywają się zresztą mafią, <clears throat> jak ostatnio powiedział jeden z członków tej elity, w cudzysłowie, władzy, bo są mafią i tę mafię musimy wspólnie pokonać. Bez państwa udziału, bez udziału każdego z nas być może się to nie uda. Także zachęcam do tej aktywności, bo od tego, czy państwo weźmiecie w tym udział, czy się zaangażujecie, zależy los nas wszystkich i los naszych następnych pokoleń. Myślę, że to jest czas aktywności, to jest czas zaangażowania, to jest czas poświęcenia pewnego czasu dla Polski. Ten sposób, który wymyśliliśmy w ramach sieci na wybory, nie jest trudny i myślę, że jest dosyć łatwy do zrozumienia, jak działamy, w jaki sposób działamy. Robimy to całkowicie transparentnie. Nie kryjemy tego w ogóle przed nikim. W te dyskusje w grupach można sobie publikować. Niektórzy wpuszczali nam szpiegów, później publikowali ze zdziwieniem wpisy, które nawoływały do tego, żeby mówić w sposób kulturalny i unikać wulgaryzmów. Tak właśnie jest. My poprzez kulturę, poprzez przykład osobisty, ale poprzez też zdecydowane działania, twarde wypowiedzi i brak strachu pokonamy to zło, które się zalęgło w Polsce, pokonamy PiS, który jest emanacją tego zła. Zachęcam do przyłączenia się do sieci na wybory.